Panie wójcie, sprawozdanie wójta z bieżącej działalności. To wszystko będzie pan czytał teraz, panie wójcie? Teraz to dziękuję. Jest pan miłosierny. Proszę, oddaję panu głos.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rada, drodzy zgromadzeni goście. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat pracy Urzędu Gminy w ostatnim okresie między sesjami zwykłymi, bo w międzyczasie mieliśmy sesję z wniosków, która się odbyła, wtedy sprawozdanie nie było mówione. W okresie, który dzieli nas między sesjami, takim najważniejszym elementem naszej działalności, myślę, że najtrudniejszym w tej chwili jest wdrożenie e-urzędu. Mówiąc skrótowo, wprowadzenie elektronicznego obiegu dokumentów od momentu ich wejścia do urzędu poprzez poszczególne referaty i poszczególne sprawy, decyzje, wnioski, te elementy, które są związane z poszczególnymi etapami pracy nad danym dokumentem. To wszystko jest zgodne z przyjętą przez nas wcześniej, bo w dwa tysiące dziewiątym roku formułą i zobowiązaniem, że taki urząd wprowadzimy. Działają urzędy w tym systemie już tutaj, jeśli chodzi o nasze sąsiedztwo, to jest między innymi Lesznowola, urząd w Nadarzynie. Tam te procedury zostały, informatyczne zostały wdrożone wcześniej, już, tak powiem, okrzepli, jeśli chodzi o pracę i działania w tym systemie. My się tego uczymy. Nie będę ukrywał, że jak każda nauka kosztuje i czasu, i, i energii, i wysiłku, i czasami zdenerwowania. Cała, cały ciężar wdrożenia, wdrożenia tego programu spoczął na barkach pani Jolanty Ossowieckiej, która jako sekretarz gminy no, cały ten system rzeczywiście wdrożyła. Ja nie, nie będę ukrywał, że jestem pełen uznania, ponieważ przez wiele miesięcy był nad nami, mogę powiedzieć, pewna forma, wręcz topór nad naszymi głowami, że kiedyś trzeba do tego trudnego tematu podejść i to zrealizować. Nawet tutaj niektórzy mówili, że wójt Chmielewski dlatego złożył <laughs> <laughs> Dymisję. Chciałbym zaprzeczyć takim sformułowaniom i takim pogłoskom, choć faktem jest, że to on podpisał swojego czasu umowę na wdrożenie tego urzędu, tego systemu. Dzięki no, tej umowie dostaliśmy odpowiednie oprzyrządowanie, sprzęt, serwery. W związku z tym teraz nie było już wyjścia, musieliśmy do tego trudnego tematu podejść. Stąd Państwo pewnie zauważycie, że na papierowych wersjach pism, które przychodzą do Urzędu Gminy, w biurze podawczym są nadawane takie kody kreskowe i te kody kreskowe właśnie są tym elementem pierwszym identyfikacji danego dokumentu w systemie. Myślę, że ci pracownicy, którzy z pewną nawet powiem trwogą patrzą na, na ten system, nie będę ukrywał, że ja też mam jeszcze wiele wątpliwości co do usprawnienia pracy, bo to, co nam zajmowało do tej pory powiedzmy dwie trzy godziny, teraz zajmuje nam pięć sześć godzin. No ale tak jest zawsze z tym, co się robi, że na początku musi być gorzej, żeby później było tylko lepiej. Także ja tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować pani sekretarz za wdrożenie tego systemu, bo nie będę ukrywał, że faceci, którzy rządzą tą gminą, mieli wielkie obawy, <laughs> że to się nie uda, a rzeczywiście dopiero kobieca ręka sprawiła, że, że cały ten system w jakiś sposób już powoli widać, że zaczyna działać i będzie też lepiej. Również rozpoczęliśmy pewne prace, jeśli chodzi o porządkowanie naszego systemu informatycznego w Urzędzie Gminy, też pracę nad tym, żeby ta nasza nieszczęsna strona internetowa, gdzie pewne elementy tej strony internetowej nie działają może prawidłowo, stąd problem z pobraniem niektórych dokumentów, tak jak tutaj pan Andrzej mówił, że nie mógł wejść i otworzyć pewnych uchwał, czy też mieszkańcy skarżą się czasami, że nie można też otworzyć pewnych wniosków, pobrać pewnych wniosków ze strony urzędu, tylko trzeba jechać do urzędu, żeby takowy wniosek pobrać. Te sprawy, mam nadzieję, że w najbliższym czasie się zostaną usunięte i będziemy mieli ten system informatyczny na jakimś tam przynajmniej zbliżonym do obowiązującego poziomu w innych urzędach. Dorównamy, dorównamy tym, które tutaj przodują w naszej okolicy, żebyśmy, żebyśmy nie musieli się tego wstydzić. Choć nie będę też ukrywał, że Znajomość informatyki, umiejętności informatyczne w naszym społeczeństwie rosną w takim tempie, że różnego rodzaju włamania, różnego rodzaju próby hakerskie, różnego rodzaju nawet drobne psikusy ciągle mają miejsce i ciągle czasami można je zauważyć na naszej stronie internetowej, skutki tych działań na naszej stronie internetowej zwłaszcza, choć nie tylko, bo i w pracy innych elementów urzędu również.
Ja już wiem kto.
Ale nie mamy na to wyboru, taki jest obecny świat, tak będziemy działać i my w, takiej, w takich realiach. Jeśli chodzi o sprawy związane z inwestycjami, to oczywiście cały czas trwają inwestycje realizowane przez jednostkę tak zwaną J R P, realizującą projekty zewnętrzne, projekty unijne i tutaj te roboty oczywiście trochę spowolnione porą zimową, ale aura sprzyja, że są one nadal realizowane. Oczywiście największy problem w tym zakresie jest z otworzeniem nawierzchni, no, gdyż ta, to otworzenie niestety może nastąpić dopiero przy sprzyjających warunkach atmosferycznych. Trudno jest, żeby ryzykować odtwarzanie nawierzchni teraz, w momencie, kiedy no, te, ta pogoda nie jest jeszcze stabilna i nie wiadomo, jakie będą tego efekty. Udało nam się zakończyć postępowanie przetargowe, jeśli chodzi o budowę ulicy Prusa i zostało ogłoszone, ogłoszone kolejne postępowanie dotyczące ulicy Rubinowej. Po ogłoszeniu, po zakończeniu tego postępowania będziemy zaraz jeszcze w miesiącu, myślę na początku miesiąca marca, ogłaszać postępowanie dotyczące ulicy Kwiatowej, tak żeby te trzy elementy, które były zapisane w budżecie gminy Raszyn w wykonawstwie drogowym w pierwszej kolejności zostały wykonane już na początku roku. Wynika to stąd, że nie będę ukrywał, że teraz na początku roku te przetargi no, wychodzą znacznie lepiej, dlatego że jakby głód na rynku inwestycji nowych jest dość duży i do pierwszego tego postępowania z ulicą Prusa przystąpiło nawet kilku, kilkanaście firm, które wzięły udział.
A co z ulicą Piaskową? Co z Piaskową, nie wiesz? Bo miała być robiona tam kostka w tym zawężeniu. Chyba w tym roku projekt dopiero będzie. Mhm.
Rozpiętość cen ofert cenowa była też bardzo duża, wręcz nie, nie tego, bo była prawie ponad dwukrotnie wyższa cena, cena najniższa od ceny najwyższej, czyli rozpiętość cenowa duża, aczkolwiek tutaj jeszcze umowa jest niepodpisana, ale przetarg Wygrała firma Falbruk, która na naszym rynku jest firmą dość znaną, robiła wiele inwestycji drogowych i jak do tej pory, oczywiście mówię do tej pory, bo zawsze wszystko się może stać w rzeczywistości, nie mieliśmy z nią większego problemu, ani ona z wykonawstwem tych inwestycji, które realizowała. Jeśli chodzi o bieżące sprawy, które, które tutaj są realizowane, oczywiście już wyłoniliśmy te, rozstrzygnęliśmy przetargi, te najbardziej potrzebne, które są do tego, aby prawidłowo gmina, Urząd Gminy realizował zadania bieżące. To znaczy zarówno mamy wyłonionych wykonawców na remonty dróg o nawierzchni bitumicznej, jak i remonty dróg gruntowych. W jednym przypadku wykonywać będzie je i wykonuje już w jakiś sposób, sposób firma Efekt, to są, jeśli chodzi o nawierzchnie bitumiczne. I drugie firma Kruszywo Sort, to, to, jest, to są nawierzchnie gruntowe, dróg gruntowych. No tutaj do tego dochodzą również różnego rodzaju też tak zwane betonowe nawierzchnie. W związku z tym wydaje mi się, że tutaj mamy zabezpieczony ten front, nie będzie z tym najmniejszego problemu. Również mamy zabezpieczone, zabezpieczone przetargi i wyłonionych, podpisane umowy z wykonawcami, które, którzy świadczą inne takie usługi bieżące, między innymi wyłapywanie zgłoszonych przez mieszkańców psów i innych zwierząt, które, które w jakiś sposób zagrażają, czy też, czy też no, utrudniają
Teraz psy nie zagrażają, w Jednoczycy wyłapują.
życie mieszkańcom, stwarzają pewne zagrożenia.
Na szaszłyki.
Tu mamy pełną obsługę weterynaryjną, także nie ma tutaj najmniejszego problemu.
Zauważyłeś? Ja nie zauważyłem już dawno, nie? Tych bezdomnych psów.
W związku z tym te bieżące rzeczy są generalnie wszystkie realizowane.
Nie ma Nie? U nas na rynku nie ma.
Został również ogłoszony przetarg na, Państwo pamiętacie, ci, którzy są radnymi z, ro-, z roku ubiegłego, na ten taki już pamiętny brodzik dla dzieci na terenie pływalni przy ulicy Sportowej w Raszynie. I tutaj no, w ubiegłym roku unieważnialiśmy ten przetarg z uwagi na to, że wykonawstwo, wykonawcy zażyczyli sobie olbrzymie kwoty w porównaniu do tego, co my mieliśmy przygotowane w tym zakresie. W tym roku Nie, nie było to już może taki problem, jeśli chodzi o kwotowy, ale pierwsza oferta, która spełniała warunki, no nie była ofertą, którą mogliśmy wybrać z uwagi na to, że zawierała błędy, jeśli chodzi o ofertę, nie spełniała warunków w niektórych, w niektórych punktach. W związku z tym ten przetarg został powtórzony. Również został ogłoszony przetarg na przebudowę nawierzchni placu zabaw przy świetlicy środowiskowej przy ulicy Spokojnej we wsi Rybie. To jest temat, który projektowo był realizowany przez ostatnie nawet dwa lata prawie. W tym roku znalazł swoje odzwierciedlenie już jako element wykonawczy, budowlany w budżecie i również został rozpisany, choć jeszcze wykonawca nie został do tej realizacji tego zadania wyłoniony. Mamy pełne, pełną obsługę, jeśli chodzi o, znaczy zostały ogłoszone przetargi, jeśli chodzi o postępowania, jeśli chodzi o wszelkie elementy dla referatu ochrony środowiska związane z utrzymaniem czystości, zarówno wywozu nieczystości płynnych, jak i wywozu usuwania azbestu i tym podobnych. W związku z tym tutaj również mamy zabezpieczoną naszą działalność, także nie grozi nam tutaj żadna przerwa i, i, i możemy kontynuować to, co robiliśmy w roku poprzednim. Również kontynuacja jest, jeśli chodzi o sprawy związane z pielęgnacją i wycinką drzew.
Chcę się zapytać o szafkach dla dzieci, żeby nie dźwigały tych plecaków.
Tu również mamy wyłonionych wykonawców, którzy będą to realizować.
Czy jest możliwość w szkole to zamontować?
To są najważniejsze elementy, które, które będą realizowane i są realizowane.
No bo ten dzieciak, wiadomo, później rehabilitacja tego, to jakie to koszta? Jaka męka dla rodziców, nie?
Oczywiście jesteśmy tutaj przed, bo wspomniałem o tym, że ulica Kwietniowa w marcu będzie, znajdzie się postępowanie na wyłonienie wykonawcy budowy tej ulicy, jak również w miesiącu marcu zostanie ogłoszone postępowanie na temat pozostałych elementów kanalizacji sanitarnej na terenie gminy Raszyn. Tu chodzi o resztę, już taką część ostat-, ostatnią tych elementów, które kończą te cztery projekty, które, które realizujemy w ramach dopisa-, dofinansowania zewnętrznego. Rok dwa tysiące piętnasty jest ostatnim rokiem realizacji tych zadań i rozliczeniem tych zadań. Także te zadania wszystkie od strony budowlanej powinny być zrealizowane najpóźniej do początku jesieni, tak żebyśmy mieli czas jeszcze na rozliczenie finansowe do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Chciałbym też przeczytać, bo tutaj Państwo w jakiś sposób już o tym wiecie. Ja w dniu dzisiejszym podpisałem takie zarządzenie, no i poinformuję Państwa o treści tego zarządzenia. Zresztą przed chwilą podpisałem tutaj siedząc to zarządzenie, także żeby już było to, że tak powiem, stało się, to przeczytam. Zarządzenie numer dwadzieścia siedem łamane przez dwa tysiące piętnaście Wójta Gminy Raszyn z dnia dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące piętnastego roku w sprawie odwołania pana Mirosława Chmielewskiego ze stanowiska pierwszego zastępcy wójta gminy Raszyn. Działając na podstawie artykułu dwadzieścia sześć a ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, zarządzam co następuje. Paragraf jeden. Punkt pierwszy. Z dniem dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku odwołuję pana Mirosława Chmielewskiego ze stanowiska pierwszego zastępcy wójta gminy Raszyn.
Nie.
Dwa. Odwołanie jest równoznaczne z rozwiązaniem stosunku pracy z dniem dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Paragraf drugi. Traci moc zarządzenie numer dwa łamane przez jedenaście wójta gminy Raszyn z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w sprawie powołania pierwszego zastępcy wójta gminy Raszyn. Paragraf trzy. Zarządzenie wchodzi w życie z dniem podpisania. Także <laughs> tak się czasami składa, że, że w dniu imienin można też otrzymać tego typu prezenty, myślę, tego typu podziękowania w takiej formie, ale ja chciałbym tutaj oczywiście podziękować tutaj Mirkowi za ten no już ponad czteroletni okres współpracy na stanowisko, na stanowisku wicewójta.
Podziękowania, tak?
Wydaje mi się, że praca nasza układała się w sposób rzeczywiście bardzo dobry i przyniosła wymierne efekty dla całej naszej gminnej społeczności. Ja oczywiście, tak jak Państwo tutaj wiecie, pan Mirosław Chmielewski przechodzi do ważnych zadań, jeśli chodzi o starostwo powiatu pruszkowskiego. Stamtąd, w tamtym miejscu będzie czuwał nad tym, żeby gmina Raszyn mogła się prawidłowo rozwijać w tych elementach, które należą do zadań starostwa. Ja ze swej strony mam nadzieję, że i tutaj na tym terenie, i jeśli chodzi o zadania z, z działalnością gminy, nadal będzie mi dane pracować z Mirkiem. No ale oczywiście tutaj będą pewne decyzje i, i tak powiem, już wola tutaj Mirka, czy, czy będzie chciał nadal z nami współpracować i na jakich zasadach. Jest bardzo dużo możliwości, tak jak Państwo wiecie, przed nami dużo pracy i każde ręce, a zwłaszcza głowa do, do tej pracy jest potrzebna. Jeszcze raz bardzo mu dziękuję i myślę, że będziemy go jednak widywać wśród nas i na
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Panie Czesławie, dziękuję. Także proszę Państwa, to na koniec.
To nie ja odchodzę. To nie ja odchodzę.
Ja tyle mam, jeśli chodzi o sprawozdanie wójta. Myślę, że te sprawozdania będą bogatsze w momencie, kiedy będziemy wchodzić w ten okres inwestycyjny już wiosenny i letni. Dziękuję.